Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj mam świetny temat, szczególnie dla osób początkujących, ale też dla każdej krawcowej, która być może nie do końca zna sposoby na równe szycie i łatwe szycie. Dzisiaj pokażę Ci 6 trików, dzięki którym możesz w łatwiejszy sposób szyć równo. I teraz zaczniemy od najprostszej rzeczy, czyli od Twojej igły, a w zasadzie od pozycjonowania igły. Każda osoba, która szyje, bardzo często stosuje taką metodę, że lubi przykładać materiał do krawędzi stopki. Szyjesz jakąś rzecz, podkładasz pod stopkę i pierwszy sposób to jest taki, że podkładasz materiał w taki sposób, aby dotykał on do krawędzi stopki. Tak bardzo często szyjemy, zszywamy na przykład dwa kawałki materiału. I teraz ważna jest pozycja igły. Każda maszyna ma tak wypozycjonowaną igłę, że celuje ona na środek stopki. Ale są też pokrętła specjalne w maszynie, które powodują, że stopkę możesz przesunąć na prawo, w niektórych maszynach możesz przesunąć na lewo i w niektórych maszynach jest tak, że to jest przesunięcie skokowe, czyli od razu dźwignia przeskakuje Ci maksymalnie na prawo i maksymalnie na lewo. Natomiast w niektórych maszynach, takich, które ja lubię i akurat ta maszyna ma taką funkcję, że my możemy przesuwać sobie płynnie, czyli ja mogę przesunąć sobie o milimetr, o milimetr, o milimetr i o milimetr, tak? Czyli nie muszę od razu na maksa przesuwać. I to jest pierwszy sposób, kiedy Ty możesz sobie za pomocą równego ustawienia materiału przy krawędzi stopki szyć i wtedy będzie równo od krawędzi, a dodatkowo pozycją igły możesz sobie zmieniać, czy będziesz szyć bliżej tej krawędzi, czy dalej tej krawędzi. I zaraz pokażę Ci to w praktyce. Ja mam teraz w maszynie ustawioną stopkę w pozycji centralnej i wiem, że jak będę szyła, przystawiając materiał do krawędzi z centralnym ustawieniem igły, to mój ścieg będzie około 7 mm od brzegu. I teraz ja tak przeszyję. Podnoszę igłę do góry i teraz pokażę Ci, że bez przesuwania materiału, czyli dalej materiał dotyka do krawędzi stopki, ja teraz tylko i wyłącznie będę zmieniała jej pozycję. I możesz zmienić w stronę prawą. Ja przesunę na maksa w prawo. Zwróć uwagę, przesuwam pokrętłem, a tutaj mi się igła przesuwa w prawo. I teraz nic nie robię z materiałem, zaczynam szyć. I teraz igła szyje mi bliżej od krawędzi. Zaraz Ci to wszystko pokażę. Natomiast teraz znów nic nie ruszam. Igłę przesuwam teraz w pozycję lewą, bo w mojej maszynie jest taka możliwość. I znów szyję, nie zmieniając pozycji materiału.
Zwróć uwagę, jak wyglądają teraz te przeszycia. Pierwsze przeszycie jest 7 mm, około 7 mm od brzegu i tu igła była ustawiona w pozycji centralnej. Tutaj dalej przestawiłam igłę na pozycję prawą i widać wyraźnie, że szyję teraz bliżej od brzegu i tutaj już jest około 5 mm. Natomiast na samym końcu przesunęłam igłę na prawą stronę i teraz jest to centymetr od brzegu. I ta funkcja maszyny, czyli pozycjonowanie igły na boki, jest to bardzo fajny sposób na to, aby można było w łatwy sposób szyć określoną wartość od krawędzi. I akurat te trzy pozycje, 7 mm, 5 mm i centymetr od krawędzi, są bardzo często używane podczas szycia. Bardzo często zszywasz centymetr od brzegu. I ja na przykład w swojej maszynie, żeby zszyć coś centymetr od brzegu, nie muszę się martwić i w jakiś sposób manipulować materiałem, przesuwać go na prawo i na lewo, bo w mojej maszynie mam lewą pozycję igły, czyli mogę sobie maksymalnie przestawić na lewo, zszywać jakąś tam rzecz, którą szyję i nie martwię się o to, czy tu wychodzi mi centymetr, bo już to przetestowałam. Wystarczy, że położę materiał przy krawędzi stopki i szyję i wiem, że mam zszyte centymetr od brzegu. Dlatego też ja zawsze polecam, lubię takie maszyny i zawsze polecam osobom, moim kursantkom i moim osobom, które ze mną uczą się szyć, żeby wybierając maszynę zawsze zwracały uwagę, czy w maszynie, którą kupują, jest płynna regulacja igły na prawo, na lewo, żeby właśnie obie te pozycje były i żeby to była regulacja płynna, czyli ja mogę sobie nawet o milimetr przesunąć, nawet o 2 milimetry, a nie od razu maksymalnie na maksimum. Czyli tutaj podsumowując ten pierwszy sposób, to jest ustawianie równo stopki przy krawędzi, a manipulowanie jedynie ustawieniem igły, przez co możemy sobie właśnie równo szyć i w takie typowe odległości od krawędzi. Drugim trikiem na równe szycie od krawędzi jest podziałka, czyli kierowanie się podziałką, która jest tutaj na płytce ściegowej. To polega na tym, że jeśli chcesz szyć określoną wartość od brzegu, a ona mieści się w tym przedziale, co jest tutaj na podziałce, wystarczy, że ustawisz igłę w pozycji środkowej, no bo te podziałki są wypozycjonowane do środkowego ustawienia igły. I teraz układasz krawędź materiału do danej cyfry. Na przykład jak ułożysz do jedynki, a igła będzie na środku, to szyjąc będzie to centymetr od brzegu. Jeśli krawędź ułożysz do podziałki, która oznacza 15, czyli 15 mm, to przeszycie będzie właśnie 15 mm od krawędzi.
Jeśli chcesz więcej, to tutaj dalej jest podziałka jeszcze 2, 2,5. No i jeszcze zrobimy próbę, ustawimy na 2,5. To jest ostatnia wartość, jaka widnieje na mojej płytce ściegowej, więc krawędź do ostatniej kreski i szyjemy. No i teraz zrobimy pomiary linijką, czy to się wszystko zgadza. Zwróć uwagę, pierwsze przeszycie jest centymetr od brzegu, kiedy krawędź dotykała do pierwszej podziałki z numerem 10, tutaj z numerkiem 15, no to tu jest około 15, wiadomo, że tam milimetr mogłam przesunąć. No i końcowa jest 2,5, tak jak przykładałam do tej ostatniej kreseczki. No i oczywiście to jest taka praktyczna metoda, ona w zakresie 2,5 cm tutaj się mieści i to jest dla osób takich już bardziej zaawansowanych, bo dla osoby początkującej no myślę, że będzie to troszeczkę za mało patrzenie na tą podziałkę, no bo tutaj słabo widać te cyferki, no ale jest to jeden ze sposobów, czyli podsumowujemy, drugim sposobem jest w centralnym ustawieniu igły podkładanie krawędzi materiału do miarki, która znajduje się na płytce ściegowej. Trzecim sposobem jest używanie magnesu. Magnes jest też takim prowadnikiem, który używa się i przykleja do płytki ściegowej, czyli wiadomo, on też będzie działał tylko i wyłącznie w zasięgu tej płytki. I możemy te dwie metody ze sobą łączyć, bo na przykład jeśli chcemy szyć 2 cm dalej, to możemy igłę ustawić w pozycji centralnej, a magnes przyłożyć do tej podziałki, która ma tutaj napis 20, w moim wypadku to oznacza 20 mm. Czyli jeśli podziałka jest Tobie za mało, to takim właśnie sposobem pomagającym jest przyklejenie magnesu. I teraz Twoim zadaniem jest prowadzenie krawędzi tak, aby cały czas dotykał do magnesu. Wtedy nie skupiasz się na igle podczas szycia, tylko na krawędzi. Na igle możesz się skupiać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy narysujesz sobie linię i wtedy magnesy Ci nie obchodzą i szyjesz po linii. Ale my tutaj nie mówimy o rysowaniu linii, my mówimy o sposobach innych niż właśnie rysowanie kresek. Czyli teraz igła nas nie obchodzi, nas tylko obchodzi, że jest ona ustawiona centralnie. Przyłożyliśmy magnes i teraz szyjemy i cały czas dotykamy krawędzią materiału do magnesu. No i jeśli będziesz dobrze prowadzić, do magnesu dotykać krawędzią, no to jeśli magnes ustawiony był te 2 cm od brzegu, no to będzie przez cały czas 2 cm od brzegu. Oczywiście magnes możesz sobie postawić też bliżej, w zależności od tego, ile potrzebujesz. Czyli tak jak mówiłam, przy centralnym ustawieniu igły możesz posiłkować się płytką ściegową i tymi oznaczonymi liniami, a magnes będzie Cię wspomagał. Czyli użycie magnesu to jest trzeci sposób na pomoc w łatwiejszym, prostym szyciu.
Kolejnym sposobem na proste szycie jest użycie prowadnika, który masz zapewne w swojej maszynie, ale może nie wiesz, do czego on służy. Większość osób ma coś takiego w maszynie, bo jest on dołączony do akcesoriów, czyli jest w pudełku lub w woreczku dołączonym do Twojej maszyny i często takie właśnie woreczki znajdują się tutaj w środku w maszynie. Tam jest pełno różnych rzeczy fajnych i zajrzyj, czy coś takiego jest. Jeśli masz, to wyciągaj i będziemy to testować. Tutaj w Twojej stopce jest taka czarna blaszka i jest tutaj otwór. Prowadnik musi być w ten sposób założony, żeby ta dolna część tutaj dotykała do maszyny, czyli nie w ten sposób jakoś do góry, tylko do dołu. I wsuwasz prowadnik tutaj pod tą blaszkę, która tak sprężynuje. I na razie wsuwamy na jakąś tam odległość, aby on był zamontowany. Tak wygląda zamontowany prowadnik. Teraz mam stopkę opuszczoną. Jak podnoszę stopkę do góry, to on się razem ze stopką unosi. Natomiast jak go opuszczam, to on dotyka akurat do maszyny. Znów możemy go połączyć z liniałem, który znajduje się tutaj na płytce ściegowej. Jeśli ustawisz igłę centralnie, na przykład postawisz przy dwójce, to odległość między igłą a prowadnikiem będzie 2 cm. I znów możemy to sobie, tak jak robiliśmy w magnesie, w ten sposób zrobić, że ustawiamy tutaj krawędź materiału do prowadnika i szyjemy. Cały czas zwracamy uwagę, aby tutaj patrzeć, aby krawędź była przy prowadniku. Nie patrzysz teraz na igłę, patrzysz tylko i wyłącznie, aby krawędź dotykała tutaj. I też łatwiej Ci będzie, jeśli będziesz nie tutaj trzymać ręce i sobie tak tutaj manipulować, tylko trzymaj ręce daleko i kieruj z daleka, ale cały czas pilnuj, żeby krawędź dotykała do prowadnika i szyjemy. Oczywiście jak już kończę szyć i tutaj mi się zbliża, to muszę już rękoma prowadzić dalej, cały czas równo od brzegu. I znów mierzymy, że jest te 2 cm od krawędzi. Tutaj bardzo równo mi wyszło, ale ten prowadnik ma jeszcze taką zaletę, której nie ma magnes. Ta zaleta polega na tym, że jeśli chcesz teraz zrobić sobie 2 cm dalej, 2 cm, 2 cm, czy tam 1,5, czy ile sobie ustalisz, to teraz stawiasz prowadnik na linię, która została wcześniej przeszyta i znów szyjesz. Nie musisz rysować żadnej linii, jeśli chcesz sobie na przykład w paski coś przepikować, albo nawet to mogą być skośne paski. Wystarczy, że wyrysujesz sobie jedną linię, a później będziesz szyć prowadnikiem, prowadząc po tej poprzedniej i bez problemu sobie właśnie takie równe szycie zrobisz przy pomocy takiego zwykłego, prostego drucika, który być może kryje się w Twojej maszynie, a Ty o tym nie wiesz. Czyli zaczynamy i spróbujemy zrobić 3 przeszycia.
I proszę bardzo, masz linie, które są obok siebie. Każda jest 2 cm jedna od drugiej. Zwróć uwagę, 2 cm, 2 cm, 2 cm. Wiadomo, że dużo zależy tutaj od Ciebie, bo Twoje prowadzenie jest tutaj ważne, ale na pewno taki prowadnik znacznie ułatwi Ci szycie i być może zainspiruje Cię do różnych prac, gdzie możesz go użyć. Ja na przykład mam webinar na temat szycia gumonićmi i tam też pokazuję użycie tego prowadnika, bo w gumoniciach często musimy przeszyć obok siebie gumki, takie nitki gumowe, chcąc stworzyć marszczenie. I najczęściej jak widzisz takie porady na temat szycia gumonicią, no to ktoś Ci zawsze mówi, narysuj sobie te linie. Te linie często są od siebie oddalone w różnych odległościach, czy centymetr, czy półtora. I wtedy no, to jest takie żmudne rysowanie tych linii. Natomiast w moim webinarze ja pokazuję, że właśnie możesz sobie chociażby tutaj regulować, nie wiem, nawet 1,5 centymetra, to 2 centymetry może być za daleko. I szyjesz sobie gumonitkę jedną od brzegu i potem prowadząc właśnie prowadnikiem po tych poprzednich gumonitkach szyjesz sobie rząd takich przeszyć i masz fajnie zmarszczony kawałek, czy rękawa, czy czegokolwiek, co Ci jest potrzebne. I nic nie musisz rysować, tylko właśnie ten prowadnik załatwia Ci wszystko. Myślę, że jest to bardzo fajny sposób i jest to właśnie czwarty sposób na to, jak możesz ćwiczyć równe szycie. Piątym sposobem na równe szycie są różnego rodzaju stopki. I stopek jest sporo, różne stopki. To są tak zwane stopki z prowadnikiem, dzięki którym my możemy bardzo precyzyjnie szyć w różnych odległościach. Na przykład ta stopka ma taką budowę, że ma małą dziurkę. Z tego co widzę, to jest tutaj przeznaczona ona do centralnego ustawienia igły oraz prowadnik, który ustawiamy przy krawędzi, na przykład materiału, i tutaj będzie ona szyła stałą odległość od krawędzi, czyli tutaj będzie około 6-7 mm. Jeśli szyjesz często takie rzeczy i wymagają one stębnowania równo od brzegu i to jest wartość około te 6-7 mm, to ta stopka na pewno Ci pomoże. Natomiast druga stopka, która najpewniej znajduje się w Twojej maszynie, większość maszyn ma to dołączone do zestawu podstawowego, jest to taka stopka z takim bardzo uniwersalnym prowadnikiem. Ona w instrukcji może się nazywać stopka do ściegu krytego, ale to jest ogólnie stopka z prowadnikiem. I ten prowadnik ma szeroki otwór tutaj w stopce, czyli widać już, że można pozycjonować igłę na różne strony i dodatkowo ma regulowany prowadnik, czyli możemy ten prowadnik zbliżać do igły, oddalać, czy do igły, czy do krawędzi i tym samym regulować sobie odległość szycia właśnie od krawędzi albo właśnie pozycjonując w stosunku do igły. No tutaj możemy sobie jak nam potrzeba, tak sobie tutaj robić.
No i mam tutaj jeszcze jedną ciekawą stopkę, którą za chwilkę wypróbujemy, bo ona ma taką budowę, że ma prowadnik, który jest przykręcony, on tutaj tak wygląda, czyli jakaś blaszka cienka, która prowadzi się albo w szwie, czyli w łączeniu szwu, albo na przykład przy krawędzi i my możemy sobie wybrać, który otwór nas interesuje. I tutaj wyraźnie widać, że my mamy dwa otwory, więc nie możemy w tej konkretnej stopce losowo sobie gdzieś tam tą igłę machać jak chcemy, tylko musimy albo ją skierować na lewo, zaraz włożymy i przetestujemy, albo tutaj musimy zobaczyć, czy jak igła jest centralnie, czy będzie nam celować w otwór, więc za chwilkę będziemy testować. I musisz właśnie bardzo zwracać uwagę na to, zmieniając stopki w swojej maszynie, że jak zmienisz stopkę, założysz jakąkolwiek stopkę, to nie zaczynaj szyć od razu, zanim ręcznie nie wypróbujesz, gdzie celuje igła. Każda stopka tutaj ma swój jakiś otwór, swoją budowę i najpierw zobacz, jak igła musi być ustawiona, czy celuje w otwór i dopiero wtedy możesz zacząć szyć. Zacznę od tej stopki i zaraz pokażę Ci, co możemy na tej stopce zrobić. Ja mam tutaj przygotowany próbnik, na którym już przeszyłam sobie dwa kawałki materiału. To możesz mieć w różnych miejscach, czy w ubraniu możesz wykańczać dół, rękaw, może to być torba wykończona na górze jakąś plisą, cokolwiek, co będzie miało jakąś podobną budowę, gdzie dwie rzeczy są zszyte. I teraz możesz sobie na różne sposoby to robić. Pierwszy sposób jest taki, że chcesz na przykład zapas na szew wywrócić na jedną ze stron i równo od krawędzi tutaj przeszyć. Oczywiście na zwykłej stopce też możemy to zrobić, ustawiając sobie przy krawędzi, no ale my testujemy teraz punkt piąty, czyli prowadniki różnego rodzaju i zakładamy stopkę w tradycyjny sposób. Zawsze też przyciągam nitkę pod stopkę i w takich stopkach ja najlepiej robię w ten sposób, że przytrzymuję dolną, wbijam igłę, wciągam mi tą pod spód i ją tutaj wydobywam, żeby ona na pewno znalazła się w dobrym miejscu pod stopką. No i teraz ustawiamy prowadnik. Chcę wykorzystać prowadnik, żeby szedł mi tutaj na łączeniu szwów, czyli tutaj rozciągam na boki, prowadnik idzie tutaj równiutko w łączeniu szwów i patrzymy, gdzie nasza igła musi się tutaj mieścić, żeby wykonać przeszycie. Zaglądamy bardzo blisko tutaj, no i patrzę, że jak igłę swoją przesuwam maksymalnie na lewo, to ona celuje mi do tego lewego otworu. Zgadza się. Teraz patrzę, czy jak igłę ustawię na środek, czy ona mi wceluje do środkowego otworu. Jest igła centralnie i widzę, że nie za bardzo uderza mi, więc muszę igłę jeszcze troszeczkę przesunąć w prawo, tak żeby celowała mi w środek dziurki. I tutaj za daleko, czyli zwróć uwagę, że w tej stopce ja muszę bardzo precyzyjnie sobie ustawić igłę i tutaj znów nie sprawdzi się maszyna, która nie będzie miała płynnej regulacji pozycji igły. Ja już sobie teraz swoją maszyną, która ma tą regulację, wypozycjonowałam igłę na środku i teraz zobaczymy, szyjąc, gdzie będzie mi się tworzył ścieg, jak będę prowadziła prowadnik w tym miejscu, a igłę wypozycjonowałam, aby celowała mi w środek tej środkowej dziurki na stopce.
Za chwilę ja to sprawdzę. A teraz uniosę igłę do góry i przestawię igłę na lewą stronę i zobaczymy teraz, jak będzie wyglądało stebnowanie, jeśli akurat teraz będę korzystała z tej drugiej dziurki, która znajduje się po lewej stronie. I robimy to samo. Prowadnik dalej idzie w tym samym miejscu, ale pozycja igły jest teraz inna. No i teraz patrzymy, co nam tutaj wyszło. Pierwsze ustawienie igły, czyli w tej środkowej dziurce, spowodowało, że przeszycie jest naprawdę bardzo, bardzo blisko brzegu. Jest dosłownie milimetr. Bez tego prowadnika myślę, że nie byłoby łatwo, a szczególnie osobie początkującej, prowadzić igłę w taki sposób, aby uzyskać równe przeszycie cały czas milimetr od brzegu. A tutaj mi się udało. Natomiast jeśli prowadziłam przy tej drugiej dziurce, czyli przestawiłam igłę na bok, no to tutaj jest około 3 mm. I teraz przetestowałam tę stopkę i widzę, że ona nie jest stopką, która centralnie prowadzi mi naprzeciwko prowadnika, więc nie robi tutaj w cieniu tak zwanym. Jakbym chciała przeszyć sobie tutaj równiutko, musiałabym do tego wykorzystać stopkę z prowadnikiem centralnym. Ja akurat nie mam takiej stopki. Stopka z prowadnikiem centralnym będzie miała otwór na środku, a ten prowadnik będzie tak wypozycjonowany, że podczas jego prowadzenia igła będzie szyła dokładnie między dwoma tymi materiałami. Natomiast ta stopka, jak widać, służy do szycia milimetr od brzegu albo 3 mm od brzegu. Jeśli takie masz potrzeby, jeśli chcesz tak szyć, to taka stopka będzie świetna. I taka stopka właśnie sprawdza się w takich rzeczach, no na przykład jak przeszywasz obłożenie i robisz potem tak zwane kapowanie, czyli odchylasz zapas szwu w stronę obłożenia, wtedy sobie przeszywasz i proszę bardzo, masz równiutko od brzegu. Czyli tutaj pokazuję Ci, że każda stopka ma jakieś swoje przeznaczenie, musisz najpierw wiedzieć, do czego ona służy, a później jak ją masz, to możesz sobie pomyśleć, gdzie ja teraz mogę ją użyć, żeby ją właśnie zastosować. Teraz spróbujemy sobie w takim ułożeniu na lewo zrobić szycie przy krawędzi, bo możemy na przykład teraz ten prowadnik postawić przy samej krawędzi tutaj i też szyć, prowadzić materiał, żeby cały czas dotykał do krawędzi. On jest taki bardzo ostry, fajnie tutaj wszystko trzyma. I nie musimy szyć w miejscu złączenia materiałów, ale na przykład przy krawędzi. I też bardzo, bardzo blisko nam tutaj wyszło. Tutaj już ten temat tej stopki kończymy, a teraz bierzemy się za drugą stopkę. Teraz założymy stopkę, która ma prowadnik ustawiony na stałe, w stałej odległości od otworu stopki. Stopka jest założona, nitki ku tyłowi. Teraz spróbujemy, co możemy zrobić. Spróbuję najpierw zszyć dwa materiały, czyli tak, ustawiam przy krawędzi i szyjemy i zobaczymy, jak daleko tutaj będzie szyło.
To tutaj szyję dość blisko od brzegu. Jeśli potrzebujesz takiej odległości i ta stopka jest w stanie Ci w tym pomóc, to możesz ją używać. Natomiast możemy też robić w ten sposób, że no teraz powiedzmy jakąś krawędź wywijamy i potrzebujemy tutaj blisko uszyć od krawędzi, coś przestępnować. Tak podobnie jak było tutaj na przykład, tak, że chcemy sobie przestępnować blisko tutaj na przykład takiego zszycia, to znów możemy sobie ustawić prowadnik na łączeniu dwóch materiałów i przeszyć, a prowadnik prowadzimy cały czas tutaj przy tej linii. Czyli to jest jeden ze sposobów, kiedy mamy łączenie dwóch materiałów i chcemy przeszyć przy brzegu. Drugi sposób to mamy powiedzmy jakąś krawędź materiału i chcemy przeszyć blisko brzegu, nie wiem, na przykład torbę szyjesz i chcesz wokół torby przeszyć, żeby to było równo, to możesz sobie taką stopkę założyć i szyjesz dotykając do prowadnika. Jest równo, jeśli Ci się sprawdza, to możesz takie coś użyć. Teraz założę stopkę, którą ja używam najczęściej, dlatego że ona jest uniwersalna i sprawdza się też do bardzo wielu rzeczy i tak naprawdę tą stopką też można bardzo dużo rzeczy wykonać. Teraz zobaczymy, co możemy zrobić stopką z takim prowadnikiem. Też możemy ustawić sobie w ten sposób, że opuszczamy stopkę i prowadnik ustawiamy w odpowiednim miejscu. Możemy zrobić w ten sposób, że ustalamy sobie, gdzie chcemy szyć, na przykład 3 mm od brzegu. Wbijamy sobie igłę 3 mm od brzegu, opuszczamy stopkę i teraz pozycjonujemy właśnie ten prowadnik, kręcąc tak sobie tutaj w stronę O. Teraz on mi zeskoczył z materiału. Tak go pozycjonujemy, żeby dotykał w tym miejscu, gdzie jest krawędź. I jak mamy igłę już wbitą, to teraz znów prowadzimy tylko tak materiał, aby dotykał do prowadnika. Już nie patrzymy na igłę, mamy wszystko wypozycjonowane. I prowadzimy, dotykając tutaj w ten sposób. No i też wyszło wszystko ładnie i równo. Tak jak Ci pokazałam, każda stopka ma jakieś swoje ograniczenia, ma swoje zalety, ma swoje też ograniczenia i Ty sobie je wypróbuj i wtedy na pewno wszelkiego rodzaju przeszycia, linie, które musisz uszyć prosto, uzyskasz z łatwością. Teraz wracamy do stopki uniwersalnej i szósty trik, który Ci zawsze pomoże, to jest taki prosty sposób, to jest użycie taśmy malarskiej lub różnego rodzaju innych cenek, naklejek. Ja już film o użyciu taśmy malarskiej mam na swoim kanale, podlinkuję Ci go na ekranie końcowym, żebyś mogła znaleźć jeszcze więcej sposobów użycia takiej taśmy, ale to jest właśnie jeden ze sposobów, który pomoże Ci szyć równo. Możesz za pomocą taśmy malarskiej wydłużyć sobie jeszcze linię, która będzie Ci prowadnikiem podczas szycia. Taśma naklejona w odległości, jaką chcesz uzyskać. Igła jest na środku, pozycjonujesz sobie odległość od igły do taśmy i teraz Rola taśmy polega na tym, że podczas szycia dotykasz krawędzią do taśmy i taśma ma to do siebie, że ona na znacznie większej powierzchni daje Ci możliwość tutaj kontrolowania. Nie musisz patrzeć tylko tutaj w tym miejscu, natomiast możesz już tutaj kontrolować swoje szycie i szyjąc, cały czas dotykając do taśmy, też możesz uzyskać łatwiejszy sposób na uszycie równej linii. I teraz robimy szybciutkie podsumowanie. Miarka na płytce ściegowej. Magnes wspomagający, który może fajnie współpracować z miarką na płytce ściegowej. Prowadnik, który sprytnie pomoże Ci podczas szycia, a może nawet o nim nie wiedziałaś, że masz w swojej maszynie. Wszelkiego rodzaju stopki, które bardzo mogą pomóc Ci podczas szycia. Jeśli tylko je poznasz, poczytasz o nich, to na pewno wybierzesz takie, które będą dla Ciebie idealne. No i taśma malarska, którą zawsze możesz mieć pod ręką i jeśli Ci potrzeba sobie coś dokleić, dopomóc i dzięki tym trikom i sposobom Twoje szycie po linii prostej, przy różnego rodzaju krawędziach, przy łączeniach materiałów może być znacznie prostsze. Jeśli porady, które Ci dzisiaj przekazałam, są dla Ciebie wartościowe, to zostaw po sobie ślad, pozostaw komentarz, napisz, czy któraś z nich szczególnie wpadła Ci w oko, czy je wypróbujesz. Jeśli masz koleżankę albo kolegę, którzy szyją, to podeślij im ten filmik, na pewno będą zadowoleni i Ci wdzięczni, że poznali fajne triki na proste szycie. Na dzisiaj tyle, pozdrawiam serdecznie, cześć!